Siemano, dzisiaj taki nie inny odcinek. No i zapraszam was do oglądania.
Po co ten cały stres? Masz drinki, pij, wszystko jest okej. Nie martw się o nic, nie pozwól, by łzy zalały ci twarz, choć ładnie dziś z tym.
Ogólnie to jakichś większych planów na tą serię nie mam, ale na pewno diamenty zdobyć, tak?
Problemy i daj się porwać. Będzie dobrze, zapewniam ci ja.
Bo bez diamentów to nie gra.
Wokół nas palmy i słońce, bawmy się życiem i nie kłóć się, nie, nie, nie.
No i dzisiaj odcinek taki, można powiedzieć, że wyjątkowy, bo zazwyczaj nie nagrywam filmów z głosem, ale tak mnie w sumie wzięło, no i nagrywam taki odcinek, tak.
Rozebrana w wodzie, ogarnięty hotel, a każesz mi czekać, bo wiesz, czego chcę.
I tak nie mam co robić, więc pomyślałem, że taka krótka seria, myślę, że będzie spoko. No i tak, robimy crafting, patyki, stawiamy crafting, robimy kilof drewniany, wykopujemy stone'a, no wykopujemy takie dwie ścianki, zbieramy, robimy diamentowe, kamienne narzędzia. Spokojnie, to jeszcze nie ten etap. No i idziemy sprawdzić, czy coś dalej jest w tej jaskini. Tutaj chciałem zmienić ustawienia, nie wiem co zrobiłem, tutaj jasność. No i wychodzę, zbieram crafting oczywiście po drodze, rozwalam drewno, no i zaczynam szukać w sumie jedzonka, no a potem będę chciał się gdzieś osiedlić. Jedzonko znalazłem, krówki, papa. Zaraz przyjdzie czas na owieczki jakieś, bym tak sobie ten zażyczył. Owieczki. Tutaj to sam nie wiem co zrobiłem, no ale teraz znalazłem jakąś jaskinię, no i tak myślałem, czy zejść. No ale się zdecydowałem, że jednak pójdę dalej. Tutaj kopię węgiel, bo znalazłem. No i w sumie po wykopaniu lecę dalej do jaskini. No i zebrałem ten węgiel. Tutaj musiałem ustawić. No i idziemy dalej. Tutaj widzę, że jest kolejny węgiel, ale go już nie zbierałem. Robimy pochodnie. Idziemy dalej. Tutaj kolejny węgiel. No i ogólnie teraz jak to montuję, <laughs> to mi się odechciało nagrywać głos, więc wracam tak 30 sekund przed końcem filmu. Bajo.
Największy crush, choć na alko nie mam jazdy, ty mi pokaż smak. O poranku Cuba Libre, proszę wypełnij nim miskę. Chcę wydzierać twoją ksywkę, tylko ty i ja.
Twe usta słodki smak, wiem, że to corny baby. Tak wielki masz już gwiat, ciężko naciągnąć szelki. Dla mnie jesteś jak świat, od zawsze byłeś wielki.
Wiem, dziwny sen.
Miłosna przelotka, piszę z posting love songa.
Piona mordo, lecimy se tu dalej. Kiedyś kluby, teraz wielkie festiwale.
Z tej strony najbardziej niedoceniany raper w Polsce, Emiliano, w kontynuacji kawałka Audi A8. Posłuchajcie, jak to było naprawdę. Ja nawijałem o czarnym A8, tak żartowałem. Jeżdżę Lanosem, na drodze wszyscy słyszą mój wydech. Jestem lider, łopaty i wideł. Kosze siano znów, kosze grube siano. Ja i Lanos, i w baby trafia amor. Każda maniura chce zostać tu na noc. I to nie Audi, tylko Lanos. Mamoc, czuję się jak pan, gdy ujeżdżam Dełu. Kilka drobnych mam, dojeżdżam do celu. Na korbce szyby, wszystkie w dół. To mój turbo muł, ja drogi król. Zobacz, jak się patrzy ten gość. Jak na zimnym łokciu, wjeżdżam pod kościół i widzę smutek na twarzach blachar, że od bezdomnego nie dostałem Maybacha. Lanos, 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 tym śmigam. Lanos, Lanos, wszędzie go widać. Lanos, Lanos, to jest top liga. Lanos, Lanos, życie wygrywa. Lanos, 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 tym śmigam. Lanos, Lanos, wszędzie go widać. Lanos, Lanos, to jest top liga. Lanos, Lanos, życie wygrywa. U ciebie serwis, cała wypłata. Do tego leasing, co miesiąc rata. Pół darmo latam, kupiłem za cash i serio wymiatam, gdy jadę przez wieś. Wszyscy nucą pieśń, gdy jadę Lanosem. Kto ma najtańsze auto na szosie?
Otwieram balacha, pęka druga flacha. Baby, co ty na to, w końcu mamy lato. Chodź się zabawimy, dzieci nie zrobimy. Życie szybko mija, zalejemy ryja.
Dzwonię do zioma, on w UK, wrócisz nadziany, stawiasz ej. Ja nie pracuję, bo gdzieś to mam. Od stary hajsik, żyję bez dram. Czapka Kelvina, bluza Tomiego, noszę się spoko, posłuchaj tego. To jest ta chwila, to jest ten czas, dawaj na melo, zapinaj pas. Siadamy w Passata i na miasto nim, panienki dokoła, wydajemy kwit. Kupimy balacha, no i kebaba, a potem na balet zbieraj się mała. Morze, Mazury, działka czy góry, plaża, ognisko, wszędzie jest blisko. Nie ma wymówek, holiday jest, nie siedź na chacie, wydawaj cash.
Otwieram balacha, pęka druga flacha. Baby, co ty na to, w końcu mamy lato. Chodź się zabawimy, dzieci nie zrobimy. Życie szybko mija, zalejemy ryja.
Mówiła mi mała Mati,
Mówiła, jak czujesz, to napisz, mówiła mi nie pij, pierdol te dragi, inaczej zarobisz, Mateusz potrafisz. Mogę jeszcze to naprawić, poczekaj, mogę to naprawić, mogę jeszcze wszystko naprawić, poczekaj, mogę jeszcze wszystko naprawić. Przyznam, że przez te wojaże ja to nic mnie nie rusza, nie widzę w niczym jakby plusów, a szukam, musiałem się całkowicie tym wypłukać. A ona, że kocha takiego patusa, nie może czekać, ale jakby nie może czekać, ale przecież nie może wiecznie nań czekać. I lubi moje brzydkie dziarki, i lubi, że nie gadam z każdym i minę mam grumpy. I choć się nie śmieję, umiem ją rozbawić. I czasami muszę w te kanty, kochanie, żeby mieć kredyty na życie w tym państwie, gdzie każdy to hachment, każdy jakby kradnie. Orwell miał rację, stoję sobie z fajkiem jak Kordian na Montblanc monologu na krawędzi bloku i pochylam się, może spadnę. Ojebany na elegancko, bo przed chwilą barber, he? Po co mi to? Po co mi to wszystko jest, jakbym zgubił jedną nartę. Na serio jebać to na serio. Na serio jebać to na serio. Mówiła mi mała Matik, mówiła jak czujesz to napisz, mówiła mi nie pij, pierdol te dragi, inaczej zarobisz, Mateusz potrafisz. Mogę jeszcze to naprawić, poczekaj, mogę to naprawić, mogę jeszcze wszystko naprawić, poczekaj, mogę jeszcze wszystko naprawić. Ciągle ktoś pyta, jak tam kapie ciapa i już mnie to wkurwia, bo pytają, odkąd pamiętam, odbieram za dużo jak atak. Pytają, czemu mam katar, mówię, że chroniczny i nara. Za długo świat już mnie wpierdala w latach. Za dużo o wszystkim gadasz, nie rozumiem jednego zdania. Siedzę i roluję, roluję bata, no bo jest wieczór. Staram się też nie za często, ale weź już tak nie obiecuj. Mam dziabę na sercu, mam dziabę na sercu i rapy z agresją i masę marzeń, co wiem, że się nie spełnią, bo całe to szczęście jakoś mi uciekło z ostatnią wisienką.
Halo, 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 tu Londyn, wróciłem.
Na serio jebać to na serio.
No i tutaj stawiam pochodnie, no i już koniec filmu zaraz będzie.
Na serio jebać to na serio. Chcę odwrócić od was barierką, jebać tę pazerność, nie martwić karierką i wiem, że to całe wyalienowanie i złość było moją esencją.
Ścinamy drewno. Idziemy. Tutaj rozwalam po drodze zombiaka, który dał mięso zgniłe. Odkładam, tutaj coś się przepala, no i koniec filmu.
Mówiła mi mała Matik, mówiła jak czujesz to napisz, mówiła mi nie pij, pierdol te dragi, inaczej zarobisz.
Dlatego dzięki za oglądanie, siema.